Dzień dobry, witam wszystkich hodowców, hodowczyni, a przede wszystkim prawdziwych hodowców. Rozpoczęły się loty gołębi dorosłych. Niektórzy mają dwa loty, niektórzy jeden lot. Słyszy się dookoła, bo mam kontakt z hodowcami poprzez to, że nagrywamy filmy na YouTubie. Jestem też na locie u pana Marka, że dużo rocznych gołąbków teraz gdzieś tam przy tym wiecznej pogodzie przestrzeliło, poszło gdzieś tam i nie poradziły sobie te gołąbki. Mamy tutaj dzisiaj też gołąbka, ładna samiczka, roczna. I tak powiem szczerze, zastanawiałem się, zgłaszać czy nie zgłaszać, bo w tamtym roku u nas tak gołąbki są przechowywane. Tutaj mają jedzenie, picie w celce, nie wpuszczamy na przedział gołębi nasz, bo wiadomo, że my nie lotujemy, to nie chcemy też mieć jakichś tam niepotrzebnych chorób, choć wcale nie twierdzę, że ten gołąb jest chory, ale po prostu taką mamy zasadę i tego się trzymamy. W tamtym roku zgłaszaliśmy gołębie, także odpowiedzi były różne, typu za to, że wszedł, weszła, wszedł dziad do pana, pani, to za to chociaż i tak wróci, go pan odbuduje w nagrodę, nie będzie miał głowy, będzie miał urwaną. Także zastanawiałem się, czy zgłaszać, czy nie zgłaszać do pana, ale wykonałem telefon, pan odebrał i podałem tylko numer. Od razu pan powiedział, że to jest samiczka, kolor, mało gołąbków, jakaś fajna hodowla. Nie będę mówił skąd, nie będę mówił co i jak, ale szczęśliwa sytuacja jest taka, że dzisiaj jadę w trasę i po drodze pan wyjedzie sobie na ten parking MOP, odbierze, a ja jestem przeszczęśliwy, że gołąbek już dzisiaj pojadł, popił. Złapałem na ręce, zajechany tutaj na podwórku, także trafiłem na normalnego człowieka, który odebrał telefon i tak jest, a też takie mam trochę dziwne odczucia, bo ostatnio dotarłem do hodowcy z gołąbkiem i potwierdził, że to jego gołąb, a później nawet nie odpisał na SMS-a, a to było niedaleko, bo rzut kamieniem, ale no widocznie tak to jest, że to co niepotrzebne to... Ach. W każdym razie cieszę się dzisiaj, że dostarczę gołąbka do domu. Ładna, ciemna samiczka, także tu już sobie pojadła, popiła. Już nawet więcej nie chce jeść i kontakt z panem jest, także zgłaszać czy nie zgłaszać, dalej się będę zastanawiał, ale po tym telefonie jestem pozytywnie nastawiony do tego, że jednak są jeszcze prawdziwi hodowcy, którym zależy na gołębiach i gdzieś tam sobie wyjadą. Pewnie jakby posiedziała u nas jeszcze z 2 dni, pojadłaby, to wróciła, bo to nie jest aż tak daleko, ale przejeżdżam, dla mnie to żaden problem, a Tak jak zawsze mówię, jak najmniej, żeby było strat w oddziałach, w sekcjach, żeby każdy hodowca kończył jak największą ilością, rozpoczynał i tą samą ilością kończył loty. Także dziękuję za oglądanie. Myślę, że będziemy się jeszcze widzieć na lotach u pana Marka i u nas w naszej opiece, hodowlach. Także tu mamy na boksie dla obcych wędrownych jeszcze tam jedną samiczkę, ale właściciel jest jak jest. Dobrze, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Trzymajcie się, cześć, do następnego.